Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. Koniec kwietnia, początek maja to najlepszy czas na zbiór czosnku niedźwiedziego. Musimy pamiętać, że jest on pod częściową ochroną. Rośnie w wilgotnych lasach liściastych, na terenach bagiennych, w rozlewiskach rzek oraz jest hodowany i sadzony w ogródkach przydomowych. Jadalne są wszystkie części czosnku niedźwiedziego, począwszy od liści, łodyżek, podziemnych cebulek i kwiatów. Kwiaty są miododajne i śnieżno-białe. Kwiatostan podobny jest do małej rozetki kopru. Pięknie pachnie. Liście podobne są do tulipanów i konwali. Bardzo łatwo jest go z nimi pomylić, ale tulipany i konwalie są trujące. Czosnek możemy poznać po intensywnym czosnkowym zapachu. Wystarczy złamać łodyżkę lub urwać liścia i już poczujemy jego czosnkowy zapach. Czosnek niedźwiedzi rośnie w bardzo dużych skupiskach na rozległych powierzchniach. Roślina pojawia się w kwietniu i szybko, bo już w czerwcu zamiera. We wrześniu można zbierać już podziemne cebulki. Czosnek niedźwiedzi to roślina lecznicza i przyprawowa, stosowana od starożytności. Ma podobne, lecz mocniejsze właściwości od czosnku zwykłego. Zawiera witaminy z grupy A, E oraz witaminę C. Ma większą zawartość siarki, która nazywana jest pierwiastkiem piękna, ponieważ świetnie wpływa na skórę, włosy i paznokcie. Jej związkami leczy się choroby skórne, łuszczycę czy trądzik. Poza tym stosowana jest do leczenia reumatoidalnego zapalenia stawów, leczy się <clears throat> nią cukrzycę, miażdżycę czy dnę moczanową. Nadmiar siarki wydalany jest z moczem. Czosnek niedźwiedzi wspiera system immunologiczny. Ma działanie przeciwbakteryjne i przeciwgrzybowe. Stosuje się go przy przeziębieniach, do leczenia ran, także w dietach odchudzających z uwagi na właściwości pobudzające wydzielanie soków żołądkowych. Musimy pamiętać, że obniża ciśnienie krwi i ma działanie przeciwzakrzepowe. Z uwagi na dużą zawartość związków alkalicznych osoby wrażliwe lub uczulone powinny uważać lub ograniczyć spożycie czosnku.
Czosnek niedźwiedzi ma także zastosowanie w ogrodnictwie, ponieważ hamuje rozwój mączniaka prawdziwego oraz zarazy ziemniaka. Ja gnojówką z czosnku niedźwiedziego będę podlewała warzywa, a oprysk zastosuję przeciwko mszycom. Czosnek niedźwiedzi również szeroko stosuje się w kuchni. Można z niego zrobić pyszne pesto, można dodawać go do sosów, mięs, zup i sałatek oraz twarogów. Przepyszne są kopytka z czosnkiem niedźwiedzim. Po prostu do ciasta dodajemy zmiksowane liście czosnku. Przepyszne. Czosnek niedźwiedzi jest niezwykle wartościową rośliną, dlatego bardzo zachęcam do jego zbierania, sadzenia i spożywania. Na razie Wam dziękuję, kochani. Trzymajcie się. Cześć, pa, pa. Jeśli spodobał Wam się mój film i relacja z naszej wyprawy, dajcie subika, będzie mi bardzo miło. Na razie, pa.